Naładowani News, czyli moja elektryczna piąteczka. Będziemy mówić, to w zasadzie ja będę mówił o tym, co w elektromobilności w ostatnich dniach piszczy. A dzieje się, słuchajcie, całkiem, całkiem sporo. Zaczynamy! Zaczynamy od DPD i Elocity. W Naładowanych już niejednokrotnie rozmawiałem z Michałem Baranowskim na temat faktu dotyczącego współpracy Elocity i DPD. Generalnie chodziło o to, że postawili już ponad 100 stacji ładowania samochodów elektrycznych dla firmy DPD. Mało tego, oprócz tego każda z tych stacji jest zarządzana specjalnym systemem autorskim przygotowanym, jak wiecie doskonale, przez Elocity. Niby duża rzecz, ale poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze większa to news z ostatnich dni. Jak się okazało, właśnie Elocity postawiło w DPD hub składający się z 25 stacji. Co więcej, oczywiście tymi stacjami można w inteligentny sposób zarządzać. Co to znaczy w inteligentny sposób? Otóż, że można prognozować, kiedy i w jakich godzinach jak najbardziej efektywnie korzystać ze stacji ładowania. Czy jest to istotne? No, powiem tak. W dobie rosnących cen paliw i w dobie zapowiedzi związanych z rosnącymi opłatami za energię elektryczną, odpowiedzcie sobie sami, czy inteligentne prognozowanie ładowania ma sens? Całkiem niedawno w Naładowanych gościłem Marcina Kucharskiego, prezesa firmy Busnex Polska. Czymże zajmuje się firma Busnex? No, jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, to ja wam podpowiem. Jest to przedstawiciel na Polskę chińskich autobusów elektrycznych marki Yutong. I co teraz z tego wynika? Zadałem pytanie, między innymi jedno z wielu moich pytań dotyczyło faktu, czy polskie samorządy i gminy chętnie inwestują w zakup autobusów elektrycznych. Odpowiedź przyszła sama, w zasadzie przyniosły ją ostatnie dni. Okazało się, że Ożarów Mazowiecki dołączył do grona gmin, które dzięki programowi Kangur, Bezpieczna i ekologiczna droga do szkoły, rozpoczynają swoją przygodę z elektromobilnością poprzez zakup autobusu szkolnego Yutong IC12. No przynajmniej takie on ma oznaczenie. Co ważne, wraz ze stacją ładowania. Jest to bardzo fajne, a zarazem istotne z takiego też punktu widzenia, że jest to inwestycja nie tylko w ekologię i optymalizację kosztów, lecz również jest to pokazywanie młodym uczniom zalet elektromobilności na co dzień. Oby tylko na samych przejażdżkach się nie skończyło, a było to wstępem do rozmów o samochodach elektrycznych. Jeżeli jest taka potrzeba, to ja tą wiedzę również przekażę i ja tą wiedzą również się podzielę, więc jeżeli będziecie chcieli, mieli ochotę na jakąś pogadankę w szkole, Dajcie znać! Trójeczka to Żabka. O Żabce jest ostatnio całkiem głośno. Głównie za sprawą ich bardzo fajnego projektu, jakim są, no można to powiedzieć, autonomiczne sklepy nano. Ale nie o nich dzisiaj mowa. Dzisiaj mowa, przecież to jest program o elektromobilności. W związku z tym dzisiaj mowa o tym, że Żabka testuje elektryczną Scanię. A co? Jest to również świeży temat, bo testy ruszyły niedawno, 26 lipca. Scania 25P rozwozi towary do sklepów w sieci na terenie Warszawy i okolic. Co ważne, jak się okazuje, ciężarówka na jednym ładowaniu może pokonać nawet 250 km. Jak się sami domyślacie, w tym wypadku w zupełności to wystarcza. Bateria, a w zasadzie 9 baterii o pojemności 300 kWh. No nieźle. To nie pierwszy elektryk w Żabce, bo sieć posiada już w pełni elektryczny samochód dystrybucyjny z zabudową chłodniczą, który dostarcza towar do sklepów, ale na Śląsku. Żabka zainwestowała także we własne stacje ładowania w centrach logistycznych w Nadarzynie, Plewiskach oraz w Centrali. Jakoś wcale mnie to nie dziwi. Zdziwiłbym się, gdyby w nie nie zainwestowali, czyli gdyby tych stacji jeszcze nie postawili. Ciekawostka, ale jakże miła dla oka. Kojarzycie startup Nuro? Nuro to w pełni autonomiczny, elektryczny pojazd do dostarczania towarów w mieście. Jak podaje startup Nuro, odwołując się jedynie do rynku amerykańskiego, teraz uwaga, 220 miliardów podróży samochodem odbywających się każdego roku w USA, to w 43% zakupy i załatwianie sprawunków, w tym odbiór paczek. Nuro wymyśliło sobie, że chce wejść w ten olbrzymi rynek i po pierwsze zarobić, ale po drugie zaoszczędzić ludziom mnóstwo czasu i tak zwanych pustych przelotów. Teraz moje pytanie do Was. Jak zareagowalibyście, gdyby pod wasz blok czy dom podjechał taki pojazd? Myślicie, że w Polsce jest na to szansa? Oczywiście pomijam kwestie regulacyjne w zakresie pojazdów autonomicznych, bo u nas zawsze technologia wyprzedza co? Ustawodawstwo. Commercial Japan Partnership Technologies Corporation, w skrócie CJPT, czyli spółka założona w 2021 roku przez Toyotę, Isuzu i Hino, nawiązała współpracę z Yamato Transport. News jak news, fajny? Dobra, powiem, o co chodzi. Po to, żeby znaleźć wspólne standardy i wprowadzić na rynek wymienne kartridże bateryjne do samochodów elektrycznych. To jest temat, o który część z Was notorycznie się pyta.
A więc tak, Toyota mówi, że będzie to możliwe. Ja z kolei mówię, że będzie to możliwe, <laughs> ale dopiero kiedyś. Nie tak szybko, moi drodzy. Tak czy siak wiadomo, że przyszłość jest ewidentnie elektryczna. A ja na kolejną elektryczną piątkę zapraszam Was już za tydzień. No i pamiętajcie, zasubskrybujcie, skomentujcie, napiszcie, o czym chcielibyście usłyszeć, a może po prostu macie jakiegoś ciekawego newsa, którego warto byłoby, żebym tutaj zaprezentował. Cześć, do za tydzień.